Jedną z największych broni na trudność, wiecie co jest? Radość. Na serio. Jest napisane w Biblii, radość Pana jest waszą siłą. Kiedy czytacie Księgę Izajasza, jest tam napisane, że i przyjdzie Jezus, tak? I On da im szaty, zamiast szat żałobnych, szaty radości. Zamiast olejku jakiegoś tam szaty depresji, olejek radości. Jest chyba w 3 czy 4 razy powtórzona radość. W naszym polskim kraju to naprawdę trzeba wyćwiczyć. Nawet jak jesteś z Irlandii, <laughs> no i tak, jak jesteś Polak. Więc jakby w polskiej mentalności, może tak powiem, nie kraju, w polskiej mentalności trzeba wyćwiczyć radość. Chodzi o to, że człowiek nawet jak odbierać coś ma od Boga, to on w radości lepiej przyjmie kierunek niż w smutku. Kiedy człowiek jest w smutku, to on zamyka się na różne warianty odpowiedzi. Rozumiesz, ktoś ma depresję, ktoś ma stan taki ciężki i on wtedy ma takie, te jego myśli są przytłoczone i nawet modli się do Boga o rozwiązanie. I załóżmy, po pierwsze nie chce mu się wyjść na dwór, więc już pierwsze co, to niszczy rozwiązanie. Załóżmy, że już wyszedł na dwór, wyszedł, kogoś spotkał. Ten ktoś mu mówi właśnie te rozwiązanie, na które się modlił, ale on, że jest przytłoczony problemami, on już ma problem z tym, żeby odbierać to jako odpowiedź. On cały czas, Panie dopomóż, Panie dopomóż, czemu mi tak źle, czemu mi tak źle, a tak naprawdę obok niego stoi odpowiedź i mówi do niego. Czyli jak masz właśnie na to, czy mam, to jest uważam bardzo prorocze to, co mówię. Popracujcie, kochani, nad radością wewnętrzną. Radość, tylko że to nie jest zwykła radość, że ty masz się uśmiechnąć, bo sztuczny uśmiech, klaun. Nie. Tam jest napisane, radość Pana jest mą siłą. Jak zrobić, żeby mieć radość Pana? O tym za dzisiaj dużo dzisiaj nie będę mówił, bo to jest spotkanie Dotyk Nieba. To jest troszeczkę przed tym wszystkim. Ale żeby mieć radość w Bogu, to jest to możliwe. To tutaj wejdźcie na moje nauczania, jeżeli będziecie chcieli po spotkaniu www.dotyknieba.org, zakładka nauczania i tam macie, wtedy możecie nauczyć się, jak oprzeć swoją radość na Bogu, bo tu nie o to chodzi, żebyście sztucznie się uśmiechali. Tu chodzi o to, żebyście rozmyślali w inny sposób i dzięki temu nie będziecie mieli depresji, nerwic lękowych, jakichś różnych traum i przeżyć, chociaż trudności dalej są te same. Jakby wielu ludzi uważa, kiedy przyjdzie do Boga, że Bóg teraz zmieni im życie na takie łatwiejsze. To jest nieprawda. Wielu ludzi, którzy mają smutek życiowy, uważa, że poprzez zmianę ich życia zewnętrznego nagle im się polepszy i czekają na jakieś magiczne 10 minut lepszego życia. To nie jest też prawda. Chodzi o to, że w tym stanie, jaki jesteś dziś, ty możesz poprzez zmianę mentalności Przełączyć pewne tryby i nawet jak masz się tak samo trudno w życiu, będziesz polegać zupełnie inaczej na Bogu niż wczoraj. Ja to zrobiłem. Byłem rozwodnikiem, byłem człowiekiem, którego nazywano zło, byłem człowiekiem, który jak biznes sobie otworzył, to mu się rozpadł. Rozpadały mi się rzeczy. Chciałem popełnić słowo na S, czyli chciałem skończyć ze sobą. Więc byłem człowiekiem w ciemnej dolinie, nie powiem brutalniej <laughs> gdzie, tam daleko. A dzisiaj jestem człowiekiem uważającym się za człowieka sukcesu. Wszystko, czego dotykają moje ręce, mi wychodzi, naprawdę, od 15 lat. Jestem człowiekiem szczęśliwym, mam żonę, mam dwójkę dzieci, 8 lat jestem już po ślubie. Wychodzi mi. Czy jest lżej w życiu? Jest też lżej, ale czy generalnie na początku, jak poznałem Boga, czy było mi lżej? Nie, były te same trudności, nawet i większe, ale moja mentalność się zmieniła, moje podejście do tego się zmieniło, wszedł we mnie Duch Święty i ten Duch Święty spowodował, że mam do dzisiaj siłę. I to samo może być dla was.
Wesprzyj misję Dotyk Nieba www.dotyknieba.org. Tradycyjny przelew, zagraniczny przelew. Dziękujemy.